Rozmowa dnia.
A gościem magazynu jest poseł Lewicy Maciej Konieczny w naszym studiu w Katowicach. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, dlatego pytanie, jak pan ocenia z punktu widzenia polskich interesów wybór na nowego prezydenta Czech, generała Petra Pawla, który był między innymi szefem Komitetu Wojskowego NATO. Czy odetchnął pan, że to nie były premier Babisz?
I z polskiej perspektywy, i myślę dla samych Czechów, wygrała lepsza opcja. Na ile dobra, to przyjdzie nam zobaczyć. Z perspektywy polskich interesów to na pewno kluczowe jest to, że wygrał kandydat jednoznacznie wspierający Ukrainę w jej walce z rosyjskim imperializmem i poważnie traktujący swoje zobowiązania sojusznicze, co jak wiemy w przypadku populisty Babisza nie było tak oczywiste. Wygrał z perspektywy czeskiej kandydat rozsądnego centrum, ale tu też warto zauważyć, że to centrum w Czechach pokazuje, jak bardzo polska scena polityczna jest przesunięta na prawo, bo ten kandydat rozsądnego centrum popiera chociażby prawo do aborcji, równość małżeńską, czy też popiera podatki progresywne, czyli to, żeby ci najbogatsi dokładali się w większym stopniu. Z polskiej perspektywy byłaby to postawa bardzo mocno lewicowa, tam jest to rozsądne centrum.
Panie pośle, to jeszcze pytanie o sprawy zagraniczne. Czy pan widziałby w takim rządzie przyszłym, tworzonym przez Lewicę, jako ministra spraw zagranicznych albo ministra obrony narodowej Radosława Sikorskiego?
Ja myślę, że już nadszedł czas, żeby Radosław Sikorski przestał uczestniczyć w jakichkolwiek przyszłych rządach. Raz można się pomylić. Radosław Sikorski nie jeden raz, ale po wielokroć dawał pożywkę rosyjskiej propagandzie i to powinno być dyskwalifikujące. Ja myślę, że tutaj też warto spojrzeć na to z nieco szerszej perspektywy. Radosław Sikorski, minister, jakby nie było współdzielony na przestrzeni lat zarówno przez Prawo i Sprawiedliwość, jak i Platformę Obywatelską, jest także przykładem tego, jak bardzo polska polityka kręci się w kole tych samych nazwisk. Kolegów, przyjaciół, znajomych, część z nich się pokłóciła i teraz walczą na śmierć i życie. Inni cały czas wspierają się nawzajem, ale cały czas od dziesięcioleci gro polskiej polityki to jest kilkanaście tych samych nazwisk. Czas naprawdę przewietrzyć polską scenę polityczną, a Radosław Sikorski po jego ostatnich wystąpieniach powinien już sobie naprawdę dać szansę odpocząć.
Włodzimierz Czarzasty to też nie jest taka świeżynka na polskiej scenie politycznej. Tak się uśmiechnąłem, jak pan to mówił.
No ale u nas mam wrażenie, że na lewicy ta wymiana pokoleń zachodzi i to dość szybko i chodzi o to, żeby do tych weteranów dołączali młodzi i żeby to się zmieniało, tak? A w przypadku czy to Jarosława Kaczyńskiego, czy Donalda Tuska, czy czy Radka Sikorskiego, to mam wrażenie, że ta władza dalej jest trzymana cały czas przez te same osoby silną ręką. Na lewicy jednak wygląda to trochę inaczej.
Panie pośle, kanclerz Scholz mówi w wywiadzie dla Tagesspiegel, że znowu chce rozmawiać z Władimirem Putinem, chociaż wydaje się, że już w tych rozmowach wcześniej został upokorzony, zresztą podobnie chyba jakby prezydent Macron. To jest właściwa strategia, rozmawiać z Putinem teraz?
Ja myślę, że Niemcy nawet jak robią dobrą rzecz, to robią także dużo, żeby to przyćmić jakimiś takimi niepotrzebnymi gestami, jak chociażby deklarowanie otwartości na rozmowy z Kremlem w tym momencie. Udało się skłonić Niemców do dostarczenia Ukrainie czołgów Leopard 2 i pozwolenia na to także Polsce i innym krajom. Ale dla odmiany
Udało się skłonić, tutaj docenia pan działania polskiej dyplomacji?
tutaj doceniam działania i polskiej dyplomacji, i amerykańskiej, i wszystkich tych, którzy naciskali na Niemców. Mam wrażenie, że to jest taki holitaniec niemieckiej elity politycznej, która przez dekady forsowała jakąś linię. Ta linia zakładała, że z Rosją trzeba się dogadywać, robić interesy i w ten sposób Rosję ubłaskawić. To w oczywisty sposób była linia błędna, ale jeżeli tłumaczy się coś przez dziesięciolecia swoim wyborcom, to ciężko tak nagle przyznać się do błędu i także z przyczyn wewnętrznych ciężko radykalnie zmienić politykę, więc teraz mam wrażenie, że te elity polityczne niemieckie trochę właśnie tańczą taki chocholi taniec, trochę na potrzeby wewnętrzne, trochę sami nie potrafiąc się pogodzić z tym, że tak długo tkwili w błędzie, ale no trzeba z naszej strony naciskać i przekonywać, bo chyba o to nam chodzi, żeby Niemcy zaczęły prowadzić rozsądniejszą politykę, a nie po to, żeby móc tylko pokazywać palcem na złego Niemca.
Panie pośle, to przekazanie leopardów, uwolnienie także co do przekazywania przez inne kraje, to jest jednak przełom, no ale czy pan jednak oczekiwał więcej? To znaczy w tym kontekście, że Niemcy mają 350 tych leopardów czynnych i jeszcze 200 w magazynach, to mogli tak szerszą ręką chyba przekazać.
Ja przede wszystkim oczekiwałbym i szybciej, i więcej, bo też tutaj czas ma znaczenie. Wiemy, że możemy się spodziewać, nie wiadomo dokładnie kiedy, ofensywy rosyjskiej i że losy tej wojny mogą się zadecydować tej wiosny i to, jak dobrze będzie przygotowane.
A skąd, panie pośle, a skąd te opory? Bo wy przecież macie w ramach tej rodziny socjaldemokratycznej kontakty z SPD. Nawet ze 2 tygodnie temu było takie spotkanie. Co mówią politycy SPD? Dlaczego nie chcą tak jak pan mówi, szybciej i więcej?
Mogę wrócić do tego, o czym mówiłem wcześniej. My bardzo silnie naciskamy na naszych niemieckich partnerów i naprawdę tutaj nie bawimy się ani w kurtuazję, ani w miłe słowa. Natomiast no, Niemcy, cała klasa polityczna, tak socjaldemokraci jak chadecy, byli bardzo mocno zainwestowani w te relacje z Rosją. Także na poziomie gospodarczym. Cały pomysł na rozwój niemieckiej gospodarki i przestawienie jej na zielone tory polegał na tym, że ten okres przejściowy będzie na tanim gazie. I o ile te przestawianie się na zielone tory przy wyłączaniu elektrowni jądrowej budzi dużo wątpliwości, to ten tani gaz bardzo dobrze Niemcom i niemieckiemu eksportowi służył. I na to postawili bardzo. I teraz wycofać się z czegoś, jeżeli się tak bardzo w coś zainwestowało, szczególnie jeżeli jest się tak dużą gospodarką jak Niemcy, nie jest łatwo. Także na potrzeby wewnętrzne niemiecka opinia publiczna różni się od polskiej i to także jest ta nie najlepsza robota niemieckich polityków, którzy długo tłumaczyli te swoje racje gospodarcze, także dorabiając do tego taką fałszywą ideologię pokoju. I z tego ciężko jest się wycofać. Oczywiście tym bardziej trzeba naciskać i mieć nadzieję, że ten krążownik niemiecki zdoła jednak zawrócić i trwale zmienić kurs.
A jak pan odbiera takie słowa? Były premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson je ujawnił. Słowa Władimira Putina wtedy, kiedy zabiegał jeszcze ówczesny premier Wielkiej Brytanii, żeby Władimir Putin nie zaatakował tą pełnoskalowy sposób Ukrainy. Putin miał użyć takich słów: nie chcę cię skrzywdzić, Boris, ale z pociskiem rakietowym zajęłoby to minutę.
Te groźby Putina czemuś służą. Służą temu, żeby Zachód się wahał, żeby powstrzymywał się od wsparcia Ukrainy, ale tym bardziej nie możemy sobie na to pozwolić. To, że zagrożenie ze strony Rosji jest oczywiście ograniczone, ale jednak realne, tym bardziej powinno skłaniać nas do tego, żeby wesprzeć w tym momencie Ukraińców, żeby raz na zawsze ten problem rozwiązać, żeby Ukraina tą wojnę zwyczajnie wygrała i żeby ten rosyjski reżim w obecnym kształcie runął, tak? I nie na tej zasadzie, że Putina zamieni inny człowiek, który w sumie myśli to samo, ale będzie próbował się dogadać jeszcze przez chwilę z Zachodem, tylko cały ten system rosyjski, imperialny, mocarstwowy musi runąć. A to się da zrobić tylko w jeden sposób, wygrywając w tej wojnie. Ukraińcy walczą w naszym imieniu i dlatego tak bardzo frustrujące jest to, o czym mówiliśmy wcześniej, że nie zawsze zyskują wystarczające wsparcie.
Panie pośle, Lewica zawsze akcentuje, że jest przeciwna wykluczeniu społecznemu, jest za tym, żeby na przykład włączać mieszkańców komunikacyjnie, także takich gdzieś tam peryferii, terenów wykluczonych właśnie komunikacyjnie. No temu może takim pierwszym etapem, bo wiadomo, że to nie są jeszcze trwałe, nie będą trwałe połączenia komunikacyjne, tylko jednorazowe na wypadek wyborów, no ale w jakiejś mierze moglibyście też pomóc być może te połączenia komunikacyjne odtwarzać, no a zarazem jednak upowszechnić czynne prawo wyborcze tych mieszkańców prowincji. Dlaczego Lewica jest przeciwna zmianom w kodeksie wyborczym właśnie w tych aspektach także?
Dlatego byliśmy gotowi pracować nad tą ustawą, że są tam dobre rzeczy, chociażby takie jak to, żeby umożliwić osobom z mniejszych miejscowości dojechanie na wybory, ale co do zasady jesteśmy zdania, że nie zmienia się reguł w trakcie gry, że takie zmiany dotyczące ordynacji powinny dotyczyć dopiero kolejnych wyborów, a nie tych nadchodzących, Bo one nie są neutralne także ze względu na wynik. A co do wykluczenia komunikacyjnego,
Nie są neutralne? Nie uważa pan, że to są po prostu zmiany organizacyjne?
myślę, że jeżeli chodzi o dowożenie w mniejszych miejscowościach ludzi na wybory, to to jest dobra rzecz obiektywnie, ale jest to także rzecz, która ze względu na demografię wyborczą służy Prawu i Sprawiedliwości, ale za tym bym zagłosował z przekonaniem.
Serio?
Tak, za tym bym...
A nie jest tak, że jak popatrzeć na mapę Polski, to sąsiadujące gminy mają czasami różne elektoraty i wybierają różnych wójtów.
Mimo wszystko ta opozycja pomiędzy dużymi miastami a prowincją się zarysowuje tak, jak się zarysowuje, ale oczywiście to jest dobre. Ja mówię, niezależnie od tego, na kogo głosują osoby, które mają problem dojechać na wybory, to jest dobre. To, co jest szokujące, to to, że Prawo i Sprawiedliwość przypomina sobie o wykluczeniu komunikacyjnym prowincji dopiero wtedy, kiedy ma w tym bezpośrednią korzyść wyborczą. Ci ludzie nie mogą dojechać do lekarza, nie mogą dojechać do pracy, nie mogą dojechać do szkoły, ale jak trzeba dojechać na wybory i Prawo i Sprawiedliwość sobie policzyła, że może się to opłacać, to nagle przypominają sobie rządząco o wykluczeniu komunikacyjnym.
No to to byłby pierwszy etap, żeby te połączenia przywracać.
Może zacznijmy jednak od tego, żeby ludzie byli w stanie dojechać do przychodni, do szkoły, do pracy trwale, a nie tylko jeden dzień raz na 4 lata, bo to jest zdecydowanie za mało.
A lokale wyborcze nie powinny być bliżej dla mieszkańców prowincji, a nie na przykład o kilkanaście kilometrów oddalone?
Ależ oczywiście wszystkie działania dotyczące poprawienia frekwencji wyborczej i zwiększenia udziału w wyborach ludzi są pożądane. Zmiany reguł gry nie powinny być w trakcie, to znaczy, że ja bym zagłosował za tym kodeksem nawet w tym kształcie, mając pewne zastrzeżenia i wątpliwości co do niektórych tam rzeczy. Bardzo chętnie bym zagłosował, gdyby przeszła jedna poprawka, taka, że wchodzi on w życie po wyborach. I nie miałbym z tym problemu.
Zobaczymy, co zrobi z tym Senat. Bardzo dziękuję. Maciej Konieczny, poseł Nowej Lewicy, wiceprzewodniczący Komisji Spraw Zagranicznych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio.pl.